Matt Sirek, pesepeda asal negara Polandia, memiliki hobi menggayung sepeda menjelajahi dunia. Matt berkeliling ke negara Eropa, Timur Tengah hingga Asia Tenggara. 41 negara telah dijelajahi Matt Sirek hanya dengan mengayuh sepeda hingga dirinya sampai Indonesia melalui Selat Malaka, Sumatera Utara menuju Pulau Jawa pada bulan Maret tahun 2020. Karena pandemi COVID-19, dirinya memutuskan untuk tinggal selama setahun di Yogyakarta dan kemudian melanjutkan petualangannya mengayuh sepeda menuju Bali melalui Jawa Timur.
Cała Indonezja to islam, ale Bali to hinduska enklawa. Potomkowie dawnych, lepiej urodzonych i wykształconych elit. Gdy islam rozprzestrzeniał się w Indonezji, hinduscy arystokraci, kapłani czy artyści byli świadomi nadchodzących zmian i zobowiązani do zachowania tradycji uciekli na wyspę, aby uniknąć konwersji na inną religię. Wyspa otoczona oceanem, co zapewniło jej pewien stopień izolacji od wpływów islamskich.
So, where we are now?
In Jungutan.
Jumutan. Where we are? Jumutan, what is this?
Hinduizm na Bali zyskał unikalny charakter, łącząc elementy buddyzmu i miejscowych wierzeń. Każda balijska świątynia ma specyficzne przeznaczenie dla przodków, bogów gór, bogów morza.
On ma 35 lat i ma żonę 16-letnią, a ślub kosztuje 10 tysięcy euro. On jest trochę podpity, bo dał mi wina palmowego. Chce mi dać wina palmowego, a ja powiedziałem, że nie, bo jestem na drodze. Moje ulubione miejsce to są właśnie przystanki policji, gdzie częstują mnie kawą, dają mi wina. Ale ja odmawiam, dlatego że moje ubezpieczenie nie obejmuje wypadku po alkoholu.
Elena urodziła się w Rosji pod kołem podbiegunowym. Zima trwała niemal przez cały rok, a ciemność dominowała przez długie miesiące. Tam do sklepu płynie się rzeką, a do lekarza leci helikopterem. Już wtedy jednak marzyła o świecie poza kołem polarnym, o miejscu, gdzie słońce świeci dłużej niż kilka godzin dziennie. Studia w dalekim Petersburgu wydawały jej się przepustką do wielkiego świata.
Życie tam było diametralnie inne. Hałas, tłumy ludzi, światła, dźwięki, które nigdy nie gasły. Wszystko to ją przytłaczało, ale też fascynowało. Studiowała PR i z czasem znalazła pracę w policji. Mimo że sumiennie wykonywała swoje obowiązki, na jej konto wpływało mniej pieniędzy, niż wynikało z umowy. Na początku myślała, że to tylko jakiś błąd, ale odkryła, że pracodawca, czyli policja, świadomie nie płaci jej pełnego wynagrodzenia i podała go do sądu. W międzyczasie zaczęły się groźby, anonimowe telefony, wiadomości, a nawet niepokojące spojrzenia niektórych kolegów z pracy. Próbowała to ignorować, ale lęk narastał. Nie mogła dłużej czekać na wyrok sądu, w międzyczasie niszcząc swoje zdrowie i psychikę, bo piła jedną butelkę wódki dziennie. Postanowiła więc uciec daleko. Teraz tutaj studiuje stosunki międzynarodowe.
Very nice time.
I don't speak English. Sorry.
One egg for But for 20 p.
Sorry. I don't, sorry. I don't speak <laughs> English.
He's president of City Jembrana and he is giving me beer.
The major, major.
Just palm wine somewhere on the bus stop.
W sercu tropikalnej balijskiej dżungli, gdzie słońce z trudem przedostawało się przez gęste korony drzew, zobaczyłem ogromny bambusowy dom, a obok niego człowieka o imieniu Tarzan. Kiedyś przestał mówić. Jego słowa zniknęły w otchłani dżungli, a on sam wydawał jedynie dziwne dźwięki, które przypominały odgłosy zwierząt. Mieszkał samotnie przez wiele lat w tym ogromnym domu z bambusa. Wykorzystywał swoją wiedzę o roślinach i zwierzętach, polując i zbierając owoce. W nocy, gdy słońce chowało się za horyzontem, siadał na gałęzi jednego z drzew i wspominał ten czas, gdy zobaczył w gęstwinie drzew coś, co zmieniło jego życie, od czego zaniemówił. Nalewa mi wina palmowego własnej roboty, po którym umysł rzeczywiście się rozjaśnia. Częstuje niezwykłym papierosem, którego dym nie przypomina wcale tytoniu. Patrzymy długo w milczeniu na dżunglę.
My name is Widi. Widi, what you are doing here?
Tradycyjne balijskie imiona odzwierciedlają miejsce w rodzinie, na przykład Wajan dla pierworodnego, Made dla drugiego dziecka. Oczywiście spotkałem Wajana, to jedyna osoba z systemu Warm Showers dla rowerzystów, która jest zarejestrowana na Bali. Chciał pracować w zawodzie nauczyciela, ale przez wiele lat nie stać go było na łapówkę równowartą 20 lat pracy. Wtedy najczęściej rodzina sprzedaje ziemię, żeby młody nauczyciel mógł pracować przez całe życie w zawodzie.
I życzę Wam wszystkim zdrowia, dochodzenia do zdrowia i wszystkiego, wszystkiego zdrowego.
Cover with the coconut flour.
4 years for bike in Indonesia.
In Bali. To my channel and
Na Bali budynki nie powinny być wyższe niż drzewa kokosowe, co zachowuje naturalny krajobraz. Cała Azja Południowo-Wschodnia ma nieudawaną obsesję na punkcie duchów. Balijczycy wierzą, że duchy mogą zamieszkać drzewa, dlatego są one często otaczane tkaninami.
And this is my friend biker as well, and I'm living in his house.
Tradycyjny pogrzeb na Bali, czyli kremacja, uwolnienie duszy zmarłego z ciała i jej ostateczne połączenie z przodkami i wszechświatem. Procesja przez wieś, na czele wieża pogrzebowa, w której transportowane jest ciało zmarłego. Kilkukrotnie obracana w różnych kierunkach, ma to na celu zmylenie złych duchów, które mogłyby przeszkodzić w przejściu duszy do zaświatów. Konstrukcja dużego, bogato zdobionego, drewnianego, mitycznego czarnego byka, który staje się ostatecznym naczyniem dla ciała zmarłego. Spalanie ciała w drewnianym koniu symbolizuje duchową przemianę i oczyszczenie. Dym unoszący się z ognia jest postrzegany jako dusza, która unosi się do nieba, aby dołączyć do przodków i bogów. Na Bali dzieci są noszone na rękach przez pierwsze 3 miesiące. Nie powinny dotykać ziemi, dopóki nie odbędzie się specjalna ceremonia.
It's like great stay, great house, great family. Thank you all very much for a very long stay.
Setia kasih Tuam Tuam Siwa Tuam Mahadewa. The holy water. I use the rice for take in the.
Okay.
But why your temple is bigger than your house? Why?
Yeah, because this temple I have many family. Yeah, he live in the Denpasar, Klungkung, and then we come back at home. We will pray here. Yeah, I'm a teacher in elementary school.
Yes.
Yeah, I'm biker and runner and climber.
I want to sleep at the top of this volcano, at the top of this mountain. Okay. Two signs. First, climbing up. I don't like this sign. Second sign, I like this because it means police. I like.
Ostatnio brytyjski turysta, który wyruszył na samotną wędrówkę w górach w okolicach wulkanu Gunung Agung, zgubił się w dżungli. Przez 3 dni błąkał się po lasach bez kontaktu z cywilizacją, aż w końcu został odnaleziony przez lokalnych przewodników. Miał przy sobie minimalne zapasy, ale przetrwał dzięki wodzie z górskich strumieni i owocom, które znalazł w dżungli.
I am on the police station and they are checking. Zero, zero, oh my god, my body temperature is zero right now. They are checking, they are asking me about my route, my journey, probably about my passport, how long I am here. So I like this because it's very safe in comparison to the beach.
Russia.
A Russia!
Sochi.
Sochi! Я могу говорить тоже по русскому языку, потому что я с Польши. You are just...
Listen, it's such a long story. I'm here because I'm here. Everybody wants to know your name, your age, where you're coming from, why all this happened to me, you know? It happened. It happened also to you.
Just I arrived to hospital and I will try ask about vaccine because I am foreigner and I am probably far away on the queue, probably last one, but maybe no vaccine for foreigners, no for local. For cremation ceremony.
Zawsze zastanawiałem się, skąd biorą się worki. Dziś już wiem, że rosną w Indonezji na drzewach. A propos Polski. Zobaczymy, czy coś piszą o mnie w krajowym internecie.
Kolejny bida, podróżnik, o wyglądzie bezdomnego szczerbatego suchoklejca w natarciu. Lanować wielkie długie przejażdżki to się umie, ale zapracować na nie to już nie, bo po co? Mimo że typ pracował w Londynie kilka lat, to pojechał do Azji i na krzywy ryj się wpycha wielokrotnie na obiad i noclegi. Bo on jest turysta, mu się należy.
I have to climb 600 meters. No, no. The angle is like probably 15%, so maybe for motorbike it's possible, but not for a man.
Jadąc przez dżunglę widzę domy, które głównie zamieszkują ekspaci, czyli bogaci emigranci, bo Bali przyciągnęło ich swoją magią.
Because I can't move forward.
Jest wśród nich Elizabeth, autorka bestselleru Jedz i módl się. Szuka tutaj duchowego odrodzenia po trudnym rozwodzie. Opisuje swój związek z Felipe, którego poznała na wyspie. Ostatecznie jednak wróciła do Stanów z nowym partnerem.
How I would comment this? Really no, no comment.
Raj, który staje się codziennością, przestał być rajem.
And I am just human being with bags, 35 kilo bags.
Jest też John Hardy, kanadyjski projektant biżuterii, projektant większości tych domów.
I have to push my bicycle with the push like this. I am just walking and I'm pushing my bicycles.
Uciekł od zindustrializowanego świata zachodu, szukając inspiracji w tradycyjnych technikach artystycznych. Mieszka tutaj też Lena ze Słowacji, trenerka głosu i instruktorka śpiewu terapeutycznego, zafascynowana mocą dźwięku i jego wpływem na zdrowie emocjonalne i duchowe.
But I feel that I'm crossing the path now.
Postanowiła przenieść się na Bali, wykorzystując dźwięki mantry, śpiew jako narzędzie do uzdrawiania. Mieszka tu też Isabel, pochodząca z Francji. Była chemikiem w laboratoriach kosmetycznych w Paryżu, ale odczuwała znużenie komercyjną stroną branży. Tutaj założyła firmę produkującą naturalne kosmetyki oparte na lokalnych surowcach, takich jak oleje z orzechów kokosowych czy aloes.
I'm not sure if it was really worth to climb here because it's like a wall.
Mieszka tu też Sara, pochodząca z Australii. Pracowała jako menadżerka w korporacji, ale stres związany z pracą sprawił, że zdecydowała się na praktykowanie jogi.
The Banten in the temple is for the god, and Banten for the ground is for level down of human, underground of human.
Okay.
Mieszka tu też Joan, Holender, który przez lata pracował jako inżynier budowlany w dużych projektach miejskich w Europie. Joan pragnął wrócić do prostszej formy budownictwa.
Where it's impossible to move bike even 1 meter forward.
Fascynowała go idea budowy drewnianych domów na drzewach. Mieszka tu też Lidia, pracowała jako szefowa kuchni w Londynie. Przeprowadziła się na Bali z marzeniem o prowadzeniu małej, ekologicznej kawiarni, serwowaniu wegetariańskich posiłków i świeżo prażonej kawy, promując lokalnych dostawców i organiczne produkty. Mieszka tutaj Mikael ze Szwecji. Przez lata pracował jako trener personalny w dużym mieście, ale zmęczony szybkim tempem życia.
1 meter, half meter.
Ella i Tom z Wielkiej Brytanii pracowali w Londynie w branży finansowej. Po urodzeniu dziecka zmienili tryb życia na bardziej zrównoważony. Prowadzą mały ekoresort z warsztatami permakultury. Chris z Nowego Jorku pracował jako zawodowy fotograf, specjalizując się w fotografii mody.
I can see sun and I hope that Maybe over there will be end of this way, end of climbing. But I remember as well that I had this hope just 1 hour ago as well. Yes, they're greeting me, but no one is to help me.
Dawid z Kalifornii założył plantację organicznej kawy w górskim regionie Kintamani. Z czasem zaczął eksportować kawę do Stanów.
Lagi di foto.
Jack uciekł z Londynu, by skupić się na projektach dokumentalnych o bardziej duchowej i ekologicznej tematyce.
It's gonna be night and I am alone in the jungle. I have to climb. I'm afraid of snakes, I am afraid of wild animals. There is no space on the right hand side, on the left hand side. I can't pitch the tent on the road because for many reasons. 1 meter. Oh! Oh. I'm pushing two brakes now, and the bicycle is going down. Even it's impossible just to stand for a while. Because I want to stand. How many meters? How many meters left? How many meters? How many meters left? Lean my bike on something on the tree because I can't see trees. I'm in the jungle and no fear inside me. No fear. I don't know, because every day is like the same. I have been in this kind of situation so many times earlier. So it looks like, I don't know, 20%, 25%. I'm in the jungle right now. I'm not sure, maybe they want to attack me, they have like sharp knives. We are alone. Now no one could help me. They are watching me, I am watching them. People with the guns, I am so afraid of them.
Anak kene kok anak kene.
This time it was not a village, it was just pass, like a top of the mountain. The way is down, but it's nothing over there. I'm really scared because it's in the jungle. I was sure that maybe it's like a gate for the village, but it's not.
Gdy jestem sam w dżungli, liście palm cicho szumią, tworząc nieprzeniknioną ścianę dźwięku. Cienie drzew układają się w przypadkowy kształt. Oczy przyzwyczaiły się do mroku i zobaczyłem wyraźnie na skraju drogi. Jego szata odbijała światło księżyca. Hinduski kapłan, Bramin.
Gelap pasti ya. Gelap ini dah.
What is your name?
Bawati Made Suwarta.
It's 7 a.m. right now. 7 a.m.
Rano wstaje, temu Budda daje.
The house is not so clean. Coffee must be hot.
Coffee must be hot. Must be hot.
So thank you very much.
You are welcome. Yes.
You saved my life at night yesterday.
Yeah.
You know, I had place to sleep at the top of the mountain, so I.
Lepas-lepas. Kalau jalan, tetap pakai ya.
Policeman is asking me about mask, but I told him that when I'm cycling, it's very hard to breathe even.
I'm sorry ya.
Yes. Again?
Okay.
So I will have two masks. Climbing, climbing.
Może w szkole da się zdobyć tę upragnioną rzecz, a kolejka chętnych jest zbyt długa.
Can I get vaccine?
Sometimes someone invites me as well.
Może z Azjatami się uda, ale u Latynosów będzie łeb ucięty lub zakopany na pustyni, tak jak inny Polak w Meksyku już skończył 4 lata temu. O dziwo wyglądał też jak bezdomny. Piszę to, bo sam podróżuję rowerem z namiotem, ale już offroadem i mimo większego brudu, kurzu, błota mój sprzęt i akcesoria, ubrania nie wyglądają jak od żula. A typ jeździ głównie asfaltami. Do tego poznałem niestety takich jegomości w kilku krajach. I nie jest to nic przyjemnego. Do tego się chwalą, że są Polakami, wstyd.
Rianane tunyan jawabannya bena besik. Bena sedal.
Some drug, any drug?
No, no, no.
Yes?
No, I don't.
Do you have asthma?
No, I don't.
No.
No.
Mieszka tu też Daniel ze Stanów, który był przedsiębiorcą w branży technologicznej. Przeprowadził się na Bali, aby zmienić swoje życie po wypaleniu zawodowym. Bali ze swoim tropikalnym klimatem i rozwijającą się infrastrukturą dla cyfrowych nomadów było dla niego idealnym miejscem.
My name is Lina.
Lila, and you?
Lina.
You are Mus. Wanda. It means that virus is everywhere.
Rzeczywiście ma ego wywalone w kosmos. Typowy wyborca PiSu i socjalu. Wszystko mu się należy. Za czyjeś pieniądze, wyżebrane na tym, że jest innej karnacji i rasy. Lokalni się nabierają i go żywią albo nocują. Połowa jego filmów to jak coś żre u kogoś albo nocuje.
Ale skoro oni sami oferują mu noclegi, to nic w tym złego. Chyba że łazi i żebrze o darmowe jedzenie. To już jest chamskie i bezczelne, chyba żeby odpracował u nich.
My name is Putu Eka.
Government recruitment, okay.
Poliester nigdy się dobrze nie zszywa, pęka następnego dnia.
W częściach Azji, gdzie nie ma turystów, biali są zapraszani do domów. Daje się im jedzenie, wzbudzają powszechne zainteresowanie. Co to ma do wybujałego ego? Niech zgadnę. Oni sami mu oferują żarcie. Więc w czym problem? Może jeszcze ma się zaoferować do sprzątania ich domów.
Przesyłka, opony, kuchenka, buty. Nie zapłaciłem cła.
Singaraja City.
Rainy season in Indonesia. I could just sit on the petrol station and I should do just nothing.
Zaraz będę opuszczał Bali, za 11 km opuszczę. Cieszę się, bo marzy mi się, żeby być w drodze.
So I'm leaving Bali and I'm here since 8 June, and I don't know what I should say.
Oke, mantap bro.
It was good time, so many things happened. I met so many people, and I'm leaving cat, I'm leaving friends after 2 months, even more.
Masih laris.
Every farewell is very hard always, and sad sadness.